Dziewczyny, dzisiaj mam ochotę udowodnić wszystkim, że jestem najfajniejsza. A wy jaki macie nastrój? Taki sam!
Dziewczyny, już jesteście najfajniejsze, nie musicie niczego udowadniać.
Maskotko, masz rację, nie musimy nikomu nic udowadniać. Musimy pokazać wszystkim, że jesteśmy tu najfajniejsze, jesteśmy numerem 1. Dziewczyny, idziemy przez szkołę z podniesionymi głowami i czynimy ten świat piękniejszym miejscem. Tak!
Dziewczyny, a ja do was pasuję, jestem maskotką i sercem waszego zespołu. Dziewczyny, zróbcie miejsce. Diana, tam w szkole zaszła zmiana. I to zmiana na gorsze.
Tam się dużo dzieje.
O, koszykarze, kiedy nauczycie się pukać? Co tam się dzieje? Czy wszyscy mówią o nas, o pięknościach?
Tam wszyscy gadają o nowych popularnych chłopakach w szkole.
Diana, proszę, zrób coś z tym. Diana, tracimy naszą popularność.
Stop, jacy popularni faceci? Czy mamy kogoś bardziej popularnego niż koszykarze? Nie no, to jakiś żart. Powiedzcie, że chcecie się z nami spotkać. No, koszykarze, przyznajcie się, żartujecie, prawda?
Nie, Diana, zejdźcie na dół i same się przekonacie. Nie, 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 nie chcę stracić popularności. Nie chcę. A koszykarze piszczą jak dziewczynki.
Dobra, dziewczyny, chodźmy zobaczyć tych popularnych facetów. Koszykarze, nie płaczcie, wszystko da się naprawić. No, chłopaki, wspierajcie nas.
Kto jest nowymi popularnymi chłopakami w szkole?
Niedługo ja i Żenia też będziemy mieć chłopaków.
Już dawno minęły czasy popularnych koszykarzy.
Kto będzie wspierał naszych popularnych chłopaków?
A czemu nie? Ja też mogę być popularny.
Nie, Dima, nie musisz być popularny. Popularni faceci mają za dużo dziewczyn. No.
Wspieramy.
Wspieramy!
Mamy w szkole fajnych nowych chłopaków. Kibicujemy wam.
Kibicujemy wam.
Koniec z koszykarzami.
Ja też im kibicuję.
A mnie to nie obchodzi. Mam najfajniejszego Alana.
A ja ciebie kocham, Laila. Dziewczyny, zobaczcie!
Kochani, co to za spotkanie? Co tu się dzieje? Mamy nowych, popularnych chłopaków w szkole. Króliczki, wasi koszykarze to przeszłość. My wspieramy nowych.
Wspieramy nowych.
Rozumiem, Zup i Zak postanowili być najpopularniejsi w szkole.
Diana, zobacz, co się dzieje za twoimi plecami. Powiedz im coś. To my musimy być popularnymi koszykarzami.
Chłopaki, nie wierzcie w to, co to za zachowanie. Może sami o siebie zawalczycie. A może nie macie odwagi?
To koniec waszego czasu, koszykarze. Teraz my jesteśmy najfajniejsi z żabami.
Tak, super chłopaki.
A już niedługo dołączy tu kolejnych dwóch popularnych.
To będą nasi chłopcy.
Żaby, to był wasz pomysł, żeby zrobić ze swoich chłopaków najpopularniejszych w szkole?
To się nie wydarzy, Diana na to nie pozwoli. Musimy się zacząć spotykać, żeby to powstrzymać.
Smile, wiesz, że potrzebuję fajnego i popularnego faceta. Może więc sam rozwiążesz ten problem. Dziewczyny, sądzę, że musimy iść do kawiarni, nie chcę na to patrzeć. Mamy nowych, popularnych facetów.
Mamy nowych, popularnych facetów.
To się dzieje naprawdę, spotykam się z popularnym facetem.
Tak długo na to czekałyśmy. Potrzebujemy od zaraz popularnych facetów.
Przekonamy się, przekonamy jeszcze. I to wy, tak? Wszyscy wybraliście tych nowych, popularnych przegrywów. Chłopaki, pogadamy sobie z wami po szkole. Pogadamy.
Nie pozwolę wam rozmawiać z moim chłopakiem.
Koszykarze, to nasz wybór. I tak, mamy was dość.
To tyle, chodźmy. Pa, uczniowie.
Żenia, idziemy.
Chłopaki, co robimy?
Nie wiem.
Nie chcę zostać przegrywem w tej szkole.
My też nie chcemy.
Chłopaki, tak nie będzie. Ta dwójka nie będzie najpopularniejsza w naszej szkole.
Nie mogą być popularnymi nastolatkami. Byli przegrywami nawet wśród zombie. Co by wymyślili?
Nie poddawajmy się, chłopaki.
Nie poddamy się.
Jeśli chcecie hot doga, wybierzcie wegańską parówkę.
A frytki są darmowe. Ice, fajny ten wegański hot dog, tylko że jesteśmy na diecie. Maskotko?
A ja chętnie przekąszę. Przynieście mi wegańskiego hot doga i frytki.
Wegański hot dog,
oto temat i darmowe frytki.
<laughs> Nie mogę z tej pary. A ja nie rozumiem, co się dzieje w naszej szkole. Widzicie, dziewczyny, nie miałyśmy czasu dla koszykarzy i ich popularność spadła. Ja nie rozumiem, jak nasza szkoła mogła wybrać Zupa i Zaka na popularnych chłopaków. W naszej szkole wybiorą każdego, żeby zdenerwować nas, króliczki. Laila, Laila, chodźmy do toalety, porozmawiajmy.
Ja no nie będę z tobą rozmawiać w toalecie. Wszystkie nasze rozmowy w toalecie są bardzo nudne.
Jak chcecie hot doga, to tylko z wegańską parówką.
A frytki są darmowe.
Króliczki się smucą.
Żaby, króliczki nie są smutne, więc się nie ekscytujcie.
Nie jem frytek i hot dogów, poproszę sałatkę.
Jak chcecie hot doga, to tylko z wegańską parówką.
A frytki są darmowe. A jaka parówka? Wegańska.
Bez grama mięsa.
My dzisiaj świętujemy, przynieście dwa hot dogi i frytki.
Robi się.
Jeżeli koszykarze nie są popularni, nie będziemy się z nimi spotykać. Jesteśmy singielkami? Musimy się temu przyjrzeć. Potrzebuję popularnego faceta. Tak, koszykarze jako przegrywi, to mi się nawet nie śniło.
A kto by pomyślał, że wszystko tak się zmieni?
Potrójna gorąca czekolada, najsłodsza i pianki marshmallow. Jana, nie za dużo tego? Nie za dużo, jestem postresowana.
Dla stresu powinnaś zjeść hot doga.
Jest naprawdę pyszny, z chrupiącą bułeczką. Nie chcę hot doga z parówką z grochu, chcę gorącą czekoladę.
Laila, zobacz, Jana nie może oderwać od ciebie wzroku.
To nic, Alan, kiedyś dorośnie i zrozumie, że związki są zawsze na pierwszym miejscu.
Babciu, babciu, mam dobrą wiadomość. Sprawiedliwość w końcu zwyciężyła. Koszykarze już nie są najpopularniejszymi chłopakami w tej szkole.
Popularni faceci to teraz chłopcy żab.
Hurra, babciu! Popularni faceci rządzą!
Zup, słyszałeś? Słyszałeś, jak cię nazywają?
Super, stałem się popularny.
Chłopaki, to wszystko dzięki nam.
Wow, umawiam się z cheerleaderką.
Jak miło patrzeć, kiedy coś się zmienia w szkole.
Uwielbiam, gdy w szkole dzieje się coś nowego.
Hej, dziewczyny, nie patrzcie na nowych chłopaków.
Nie, nie, nie.
Chłopaki, po prostu myślimy na głos. O, jesteśmy takie szczęśliwe.
O, jesteśmy takie szczęśliwe.
Chodź, pokażę ci coś.
Chłopaki, czy tylko ja jestem chory? Nie jesteś sam.
Jak tylko zaczął mi się rozwijać związek, to wszystko się rozpadło.
Jestem w szoku z króliczkami. Będziemy się umawiać tylko z fajnymi facetami.
No bo króliczki same są najfajniejsze w szkole. Chłopaki, a pomyślcie, jakby króliczki straciły popularność i my powiedzielibyśmy im, że umawiamy się tylko z fajnymi dziewczynami, to co one by powiedziały? A ty co myślisz, że dziewczyny stracą popularność? Nie ma szans.
Żeby one straciły popularność, to musiałyby chyba po prostu zniknąć.
Cały świat kocha króliczki.
Dzięki, jeszcze bardziej mi pogorszyliście nastrój.
Chłopaki, nie rozumiem, czemu tutaj sobie spokojnie leżycie. Wszędzie was szukałem.
Dzień dobry, nauczycielu Mike.
Dzień dobry, nauczycielu Mike. Panie Mike, może pan nic od nas nie chcieć?
Czujemy się naprawdę źle.
Wie pan już o tych nowych, popularnych chłopakach w szkole?
Chłopaki, ja wszystko wiem, ale dlaczego wy jesteście tacy zgorzkniali? Wstawajcie z tych mat. Panie Mike, nie ma żadnego wstawania.
To tyle, panie Mike, jesteśmy do bani w tej szkole. Czy liderki króliczki nas opuściły?
Cała szkoła wsparła tych dwóch robali.
A ja wam mówiłem, mówiłem, zombie nie należą do tej szkoły. Dobra, chłopaki, wstawajcie, nie bądźcie mięczakami. Do góry i pogadamy w moim gabinecie.
A poda nam pan przepis na odzyskanie popularności? Jeśli tak, to będziemy za minutę.
Opowiem wam historię o tym, jak ja straciłem popularność w liceum, a potem ją szybko odzyskałem.
O, chłopaki, chyba jest nadzieja.
To ruszamy.
Dziewczyny, chcę, żeby wszyscy w szkole ponownie zagłosowali. Nie rozumiem, czemu wszyscy wybrali Zupa i Zaka na najfajniejszych chłopaków w szkole.
Diana, oni to robią na złość.
Chodźmy zapytać przegrywów.
Podoba ci się ten zapach?
Bardzo.
Mi też. Ups, mamy towarzystwo.
Kochani, mamy do was pytanie. Czemu wybraliście Zupa i Zaka na najfajniejszych chłopaków w szkole? Daleko im do popularnych facetów. Dziewczyny, zrobiliście to na złość? Moim zdaniem w tej szkole powinna być jakaś zmiana.
Koszykarze są irytujący.
I wybieramy kogo chcemy. Tym razem popularni stali się Zup i Zak. Pogódźcie się z tym, dziewczyny.
Nie, króliczki się z tym nie pogodzą. Czegoś tu nie rozumiem. Zapomnieliście, kim są króliczki? W tej szkole nie będzie zmian na gorsze. Nie zrozumcie nas źle, nie jesteśmy po stronie koszykarzy, ale Zup i Zak nie zasłużyli na to, żeby być najpopularniejszymi.
Zgadzam się, popularnymi facetami będą Browasty.
I Tomas. Przegrywy, chcecie nas zdenerwować? Uważajcie, przegrywy, bo w tej szkole macie karmelowe życie. Karmelowe, w cudzysłowie.
Zrobimy ponowne głosowanie.
I wy będziecie normalnie głosować. Zup i Zak nie są popularnymi chłopakami, to widać na gołe oko.
To na kogo mamy głosować? Jacy są kandydaci? Nie widzimy tu fajnych facetów.
Jeżeli koszykarze nie są już popularni, to wszyscy będziecie głosować na maskotkę.
Na mnie?
Na maskotkę?
Na maskotkę?
Tak, maskotka zasługuje na miano najpopularniejszego faceta w szkole. Przygotujcie się, niedługo głosowanie.
No i co? Co o tym sądzicie?
Ja nie zmienię swojego głosu. My też nie.
My też nie. Moim zdaniem popularni powinni stać się przegrywi.
Nas nie wybiorą.
Browasty, wszyscy są przeciwko króliczkom i koszykarzom. Mamy szansę.
Jak będę popularny, to dziewczyny będą za mną biegać.
Tomas, co?
O, żartuję, Julie.
Zalina, jem lunch, chcesz trochę?
Kev, nie jestem w nastroju.
Ła!
O, dwójka przegrywów. Co słychać?
Bracia, lepiej żebyście się nie pojawiali, nie mamy o czym rozmawiać.
Jakie przegrywę, dzisiaj poprawiliśmy nasz status. Dostaliśmy miano najpopularniejszych chłopaków w szkole.
Super, i przyszliście się pochwalić, czy co?
Jak? Jak? Zdradźcie nam sekret.
Zelina, a ty co?
Kev, zobacz, jakie mają szczęście. Nie sądziłam, że to możliwe. Od zombiaków do popularnych chłopaków.
No i mamy też kilka dziewczyn. Umawiamy się z liderkami żabami.
Umawiacie się z cheerleaderkami?
Słuchajcie, Robale, jak to możliwe? Kto was w ogóle wybrał? W tej szkole popularni są koszykarze.
Już nie są.
Już nie są.
Koszykarze płaczą w poduszki, bo teraz popularni jesteśmy my. Powodzenia i nie nudźcie się.
Popisują się, nie przychodźcie tu więcej.
Kev, nie chcę już być zombie, chcę być normalną nastolatką.
Zalina, po prostu musimy poznać ten sekret.
Kev, obiecuję ci, odkryjemy ten sekret.
Myślisz, że jesteś fajniejszy? Nie, to ja jestem fajniejszy. O, czaisz? Teraz rozumiesz, że nie wolno mnie szturchać? I w ten sposób odzyskałem popularność, chłopaki.
Super.
Super.
Czyli chciałby pan, żebyśmy pobili tych najfajniejszych chłopaków w szkole. Zrobić taki wielki show?
Tak, chłopaki, to dobra myśl.
Wujku Mike, ale to my jesteśmy najfajniejsi w szkole.
Rozumiem, musimy pokonać Zupa Izaka i wtedy będziemy popularni.
No to dziś to załatwimy po szkole. Chłopaki, to nie zadziała. Diana jest przeciwna bójkom w szkole. Nikt nie będzie głosował na nas w ten sposób.
Tak, wujku Mike, to fajna historia, jak dorwałeś tego Gosza, ale w naszym przypadku ta metoda nie zadziała.
Chłopaki, opowiedziałem wam swoją historię. A teraz wasza kolej, żeby rozwiązać swój problem. Ech, jak tylko sobie przypomnę, jak mnie przepraszał.
Dobra, dziękujemy nauczycielu Mike. No i jakby nie było, dziękujemy za pomoc. Dobra, chłopaki, musimy coś wymyślić.
Gosza, pamiętaj, jestem najpopularniejszym chłopakiem w szkole.
Jeśli chcecie hot doga, to tylko z wegańską parówką.
A frytki są darmowe.
Tylko z wegańską parówką.
Chwila uwagi, nastolatki. Słuchajcie uważnie i wyciągnijcie wnioski. A jak ktoś nie wyciągnie wniosków, to wyleci z tej szkoły. Ice, chodźmy, robi się niefajnie.
Jakby co, to wołajcie.
Chodźmy. Króliczki, co to za ton? Króliczki są złe, ponieważ koszykarze dołączyli do przegrywów. Czemu króliczki nie są zadowolone? Gdzie ich uśmiechy? Nie zobaczymy już ich uśmiechów. Dzisiaj po szkole nigdy nie wróci do domu. Dzisiaj będzie ponowne głosowanie i każdy z was zagłosuje.
Tak czy inaczej jestem numerem 1 na najfajniejszego chłopaka w szkole. Spójrzcie na mnie, jestem prawdziwym szczęściarzem.
Tylko maskotko, nie bądź zarozumiały. Maskotka najpopularniejszy w szkole?
Króliczki nominowałyby każdego na osobę popularną, byleby zachować swoją reputację. Króliczki, a co z koszykarzami? Nie dajecie im szansy?
Koszykarze nie mają szansy, najpopularniejsi faceci siedzą tu. Żaby, nie głosowałyśmy na waszych facetów. A głos króliczków jest najważniejszy, dlatego dzisiaj wybierzemy popularnego faceta z wszystkich kandydatów. Koszykarze i maskotka, ale sądzę, że maskotka wygra. Maskotko, mój najważniejszy głos oddaję na ciebie. Czekamy, aż wszyscy dzisiaj zagłosują.
Oh my god, dziewczyny, co to dla mnie oznacza?
Króliczki?
Króliczki! Nie przeżyję tej chwały.
A niech to, czemu tak?
Nie chcą się pogodzić z tym, że mamy popularnych facetów.
Nie przejmujcie się, pokonamy maskotkę.
Zak, jesteś nie tylko popularny, ale też brutalny.
Koszykarze, dzisiaj po szkole będzie znowu głosowanie. Nie przegapcie go. To wasza ostatnia szansa. Zobaczymy, koszykarze, czy odzyskacie popularność, czy nie. Powodzenia, chłopaki.
Odzyskamy popularność.
Odzyskamy popularność.
Nie przegapimy tej szansy, musimy stać się najbardziej popularni w szkole.
Nie zawiedziemy was, dziewczyny.
Do zobaczenia na głosowaniu.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Koszykarze, to jest masakra. Co jest nie tak, będzie głosowanie. Jestem pewien, że będą na nas głosować i odzyskamy popularność. Nie, nie rozumiecie. Diana powiedziała, że na mnie zagłosuje i żeby oddać głos na mnie. Ja idę, chłopaki, jestem taki szczęśliwy.
Że niby co?
Że niby co?
Kochani, jak sądzicie, kto będzie najpopularniejszym chłopakiem w naszej szkole? Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!